Kończy się rok, ale nie kończą się nadzieje taksówkarzy na otwarcie nowego parkingu przed halą widowiskowo-sportową w centrum Jaworzna.
Czekamy, czekamy i możemy się doczekać. Już nie wiem, ile terminów było oddania, ale jak na razie to chyba nawet sam Pan Bóg nie wie, kiedy to <laughs> będzie otwarte.
Na nową przestrzeń parkingową czekają też rzecz jasna mieszkańcy. Parking teoretycznie już jest. Infrastruktura wewnątrz obiektu też wygląda na gotową do użytku. Otwarcia jednak jak nie było, tak nie ma.
W internecie pisze, ale że wkrótce, ale kiedy to wkrótce, no to niestety nie wiadomo.
Jak zapewnia Dawid Litka, rzecznik prasowy Urzędu Miejskiego w Jaworznie, wciąż trwają przygotowania do otwarcia parkingu związane z uruchomieniem systemu parkingowego, zarówno płatności, jak i samego wjazdu. Z uwagi na system płatności, rozliczeń i elektroniczny system informacji o miejscach wymaga to także zawarcia umowy z zewnętrznymi operatorami systemów i nie jest zależne wyłącznie od miasta. Wygląda na to, że trwają poszukiwania chętnych do stworzenia systemu naliczania opłaty parkingowej. Taksówkarze czekają, mieszkańcy czekają, urzędnicy czekają. A może winę za problemy z uruchomieniem parkingu ponoszą jakieś nieczyste moce? Świadczyć mógłby o tym wyświetlacz na przyparkingowym znaku. Przypadek? Raczej tak. Przypadek, a przy okazji powiew optymizmu, ponieważ miejsc parkingowych będzie jedynie niespełna 100. Grudzień się kończy, rok się kończy. Czas na nowe postanowienia. Nowy rok, nowy, stary parking w centrum. A może jednak uda się otworzyć jeszcze w tym roku.